Myślę, że młodzież i ogólnie wszyscy tutaj powinni zobaczyć, jak to wyglądało. Stąd też to moje przebranie.
Już po raz trzeci w naszej gminie zorganizowaliśmy bieg pamięci żołnierzy wyklętym Tropem Wilczym.
Możemy z tego święta wynieść bardzo dużo dobrych informacji dla nas.
Pogoda w tym roku troszkę nas nie rozpieszcza, ale i żołnierzy wyklętych nie rozpieszczała, kiedy walczyli w lesie, więc myślę, że wtopiliśmy się w klimat jak najbardziej.
Myślę, że jest to dobry sposób na pokazanie młodym ludziom tego, jak historia jest ważna w naszym życiu, jak żołnierze niezłomni, jak to wszystko w ogóle wyglądało.
Możemy uczyć się od nich dzielności, jak być wytrwałym, takiej postawy patriotycznej.
Celem tego jest upamiętnienie bohaterskiej postawy żołnierzy niezawisłych, wyklętych, którzy po 1945 roku nie pogodzili się z utratą niepodległości przez Polskę. Zdajemy sobie sprawę, że uczymy tej historii w taki sposób, aby ci młodzi ludzie dzisiaj wiedzieli o tym, że te ich bohaterskie czyny przyczyniły się do odzyskania niepodległości po kilkudziesięciu latach.
Leśni to bardziej właściwe określenie. Leśni, nieugięci. Spór o to, jaki przymiotnik dopasować do tego pokolenia, jest sporem cały czas otwartym. Ale jedna jest kwestia, która jest niezmienna. Zasady tamtego pokolenia, tamtej epoki. Młode pokolenie dziś wychowywane w kulcie jedynej w swoim rodzaju techniki, w kulcie urządzeń, których wówczas nikt nie używał. Tamta epoka to kino biało-czarne, brak telewizji, radio. Tamta epoka to zasady bardzo mocno związane z tym, co było zawarte w żołnierskiej przysiędze. Młode pokolenie dnia dzisiejszego trochę zagubione, aczkolwiek jeżeli ktoś zatrzyma się na zakręcie, a potem pomyśli w lesie, a nie w domach, zgodnie z zasadami w ramach Rzeczypospolitej z orłem w koronie, to musi ten młody człowiek mieć pełną świadomość, że kiedyś orła z koroną nie było, że kiedyś pojęcie Bóg, honor i ojczyzna było pojęciem stricte występującym tylko na sztandarach. Jeżeli to młody człowiek będzie znał, a trochę zagości w zimnie, chłodzie, błocie, w lesie, to wtedy okaże się, że bardzo szybko dorośnie.
Młodzi powinni przede wszystkim poznać kilka postaci, w tym również pana pułkownika Adama Boryczkę, który pochodzi z Wierzchosławic i należał do tej grupy żołnierzy, która walczyła chyba do samego końca. Poświęciła swoje młode życie, swoje młode lata.
Pokazujemy, że tą Polskę można kochać na różne sposoby, na przykład poprzez biegi, poprzez wysiłek, poprzez edukację.
Można ku pamięci po prostu nawet ten bieg, nie trzeba biegać, wystarczyło przejść i myślę, że samo to pokazało, że jesteśmy oddani ojczyźnie, że pamiętamy o żołnierzach wyklętych, o tym, co się działo.
Ja jestem dumna przede wszystkim ze swoich uczniów, nauczycieli, że stworzyliśmy taką uroczystość, taką imprezę, która przypomina nam dzisiaj o tych, którzy mieli zostać zapomniani. Przypomina nam o żołnierzach wyklętych, a przede wszystkim o naszym lokalnym bohaterze Adamie Boryczce, który jest niezaprzeczalnym bohaterem tych naszych terenów.
Na pewno dużo ciekawych informacji wpłynęło, akcji, w jakich uczestniczył, w jaki sposób przyczynił się tak naprawdę, przyczynił się dla Polski, dla naszego kraju. Myślę, że to jest naprawdę bardzo imponujące i młodzi ludzie powinni uczyć się właśnie tego, jak się do tej ojczyzny przyczyniać, jak pomagać, angażować się.
Od żołnierzy wyklętych na pewno możemy się nauczyć patriotyzmu, jak i również odwagi, którą się naprawdę wykazali. Ogólnie to są cechy, które moim zdaniem każdy człowiek powinien mieć.
Patriotyzm możemy okazywać na przykład biorąc udział w jakichś świętach różnych.
Całe wydarzenie jest poprzedzone szeregiem akcji w szkole, konkursem wiedzy na temat pułkownika Adama Boryczki i innymi działaniami, także wśród dzieci klas młodszych. Jest to wyzwanie nie lada, ponieważ nasze wydarzenie rozrasta się z roku na rok. Ten rok to trzeci z kolei rok w plenerze, na który zapraszamy wszystkie szkoły z terenu gminy Wierzchosławice. Poszerzamy swoją ofertę i widać wielkie zainteresowanie młodzieży oraz okolicznych mieszkańców, którzy również nas tutaj odwiedzają tą uroczystością. Mamy także szereg patronów współpracujących, osób, które nas wspierają, bo bez Straży Pożarnej czy lokalnej pomocy nie dalibyśmy rady. Jesteśmy dumni z naszego wydarzenia, cieszymy się, że uczymy naszą młodzież pamięci o dawnych czasach. Podoba się to.